Jest czwartek, 25 grudnia. Uroczystość Narodzenia Pańskiego. Dziś Jezus przychodzi na świat jako małe, niewinne i bezbronne dziecko. Przychodzi do ciebie szczególnie, by powiedzieć ci i pokazać, jak bardzo cię kocha. Jezus rodzi się w ciemności nocy, ciemności stajni, byś ty mógł żyć w Jego światłości. Dziś narodziła się światłość. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Jana.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało.
W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. I oglądaliśmy Jego chwałę. Chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem. Ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało nadane przez Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył.
Jezus jest światłością, której nie może ogarnąć żadna ciemność. Gdy ta światłość pojawiła się na świecie, została już na nim na zawsze. Nigdy nie zgaśnie. Pomyśl dziś, co jest twoją ciemnością i zaproś do niej Jezusa. Pozwól Mu rozświetlić swoje życie, swoje serce, swój dom.
Ty też narodziłeś się z tej światłości. Narodziłeś się z woli Boga. On zapragnął cię mieć jeszcze zanim powstał świat. Jesteś stworzony z miłości i dla miłości. Jesteś stworzony do szczęścia. Narodziłeś się do życia w światłości, a więc do życia z Bogiem. Jezus przychodzi do swojego stworzenia, ale świat go nie poznaje, nie przyjmuje. Czy ty przyjmiesz dziś Jezusa? Nie bój się, bo jeśli przyjmiesz Go z wiarą, On da ci moc. To przez Niego przychodzi łaska i prawda. On oddaje się dziś tobie mały i bezbronny i pragnie, byś Go przyjął.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi.
Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. I oglądaliśmy Jego chwałę. Chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem. Ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało nadane przez Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył.
Odpowiedz dziś na pragnienie Jezusa. Otwórz dla Niego swoje serce i zaproś do każdej swojej sprawy. A gdy Go przyjmiesz, bądź jak Jan, który świadczył o Nim i prowadził innych do Niego.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.